Siemaneczko ziomeczki, tutaj MasterTigerPL i dzisiaj gramy w Skywarsy na serwerze Jasia, Jaś MC. IP będziecie mieć w opisie. Dzisiaj gram niestety sam. Żaden mój kolega nie miał czasu ze mną nagrać, ale razem sam nagram. Myślę, że będzie fajnie. Tak, zaczynamy za 20 sekund. Błagam was tylko o jedno, żebyście nie mówili znajomym, żeby ci znajomi mówili innym znajomym, żeby weszli, zasubskrybowali, obejrzeli, dali lajka, komentarz albo coś innego. Bo ja dopiero <laughs> zaczynam nagrywać i normalnie chciałbym, żeby ten początek wyszedł mi dobrze. Dlatego zapomniałem. Okej. Dobra, idziemy na górę. O kurde. Jak widzicie, opłacało się, bo on też miał perełki. Ktoś do mnie pisze. I nawalajcie mi tutaj. Przepraszam was, ale normalnie wydzwaniają, piszą mi. Kornel, nagrywam, nie mogę! Sorry, że nie odbierałem, ale nagrywałem.
A ty jesteś już na arenie?
No. Gram, zostałem sam z kolesiem. Gdzie jest ten koleś?
Kiedy skończysz?
Co?
Zabiłem kolesia. Wygrałem. Dzięki widzowie, że mnie wspieraliście. Tak myślę. <laughs> Dobra, ja jestem na Jasiemce. Pierwsza ręka wygrana. Na początek nam dobrze poszło. Widzimy się na kolejnej arenie. Siemaneczko, ziomeczki, gramy już. No i znowu Marex mi się dobija. Marex, nie dobijaj mi się.
To nie moja wina, że serwer ma jakieś lagi. Już grasz arenę.
No.
Szkoda, że VIPy nie mogą mieć tak, że dołączyć w trakcie rozgrywki.
Dobra.
I tego. I wtedy mogą robić tak, że dostają, że sobie wykupują itemki, które dostają, jak dołączają w trakcie gry. To sobie może kupić cały diaksowy serwer, dołącza pod koniec rozgrywki. Jak tam na arenie?
Dobrze.
Co?
Nawet dobrze.
Dobra, ja sobie wejdę na jakąś szybką arenę.
Nie, nie, nie!
Zginąłeś?
No. Ziomeczki, widzimy się na kolejnej arenie. Siemanko, ziomeczki, zaczynamy już arenkę. Bla, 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 bla.
Kupiłem sobie ninja, bo jestem ninją, zawsze byłem. Tak naprawdę. Zawsze byłem ninją i...
Ninją failem.
Tak właśnie, jak nie oglądaliście mojego filmu Minecraft Skywars, odcinek, który tam nie pamiętam, fail, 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 to jeśli lubicie faile w wykonaniu youtuberów, to polecam ten filmik, bo tam miałem tyle faili i mogę zaspoilerować, że praktycznie każda arena, w której kupiłem sobie perły, to była przegrana. Można się tam fajnie pośmiać, zapraszam oczywiście do wideo. Tepnąłem się na wyspę, której kompletnie nie widzę.
O nie!
Ja pierdzielę, ale idiota taki jeden nie widziałem. Ja diaksowy miecz i miecz na siłę.
Przepraszam was, widzowie, chciałem napisać zapraszam na mój kanał, ale dałem liawę. Widzimy się na kolejnej arence.
Co?
Ziomeczki! Kolejna arenka!
Gramy z modem. Ej, ale gramy z modem, jakby komuś się wydawało, że ktoś ma cheaty, to od razu go zbanuje.
Z moderatorem gramy, ziomeczki. No, jak zrobisz... Uważajcie, jak gracie z moderatorem, uważajcie, co piszecie. Ej, a chyba za...
I uważajcie, co robicie, bo jak będziecie mieli na przykład laga i przez chwilę będziecie latali na przykład, to on od razu bana ci da. On nie będzie przebacz, że miałem laga, tylko od razu, o, masz cheaty, ban, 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 ban. Zrobię sobie szałas zwycięstwa. Tylko nie mam tyle desek, żeby zrobić.
Siema, ziomeczku.
No. A ty co, masz perły?
No, miałem...
LOL, strzela do mnie! O, co to za cheater? Co to za cheater, modzie? Moderatorze, proszę, proszę o zbanowanie tego moda.
Hej, zabiłem moderatora.
Serio? Że on ci może dać bana za to, że go zabiłeś?
Tak, gra i od razu masz bana, bo mnie zabiłeś. Przecież nie ma zasady, moderator zawsze ma wygrywać.
<laughs> To każdy kupował moderatora. Ale moderator jest tyle fajny, że jak widzisz sobie, o, koleś ma cheaty, to od razu możesz mu dać bana. Szkoda, że VIP nie masz. Ej, gdzie ty jesteś?
Ja już mam zdobyte kilka tych. Au. What, prawie spadłem. Już mam zdobyte te kilka wysp. Tam chyba w sumie.
Ale ja mam jakiś kuwaty internet, no. Wywala mnie ciągle z serwera, albo to wina serwera. Tobie też wywaliło? Co?
Nie.
No to wina serwera, przecież ja mam dobry internet, wszystko mi chodzi. Tylko oczywiście ten kubkowaty serwer mi nie chodzi.
Au, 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 au.
Zagrajmy razem.
Nie! Gówno!
Zginąłeś.
Haj Cubie! Haj Cubie! Powinieneś zginąć, powinieneś wpaść do lawy.
Ale szybko wbijaj na jakąś arenę, bo ja mam chyba jakiś limit grać.
Dobra, widzowie, na dzisiaj już kończę, ale za chwilę będę nagrywał drugi odcinek, więc zapraszam też. Pa!